Witam się, manko, z tej strony Kacper z Wrestlingoholic, a oto WrestlePredykcje odnośnie N X T TakeOver Portland, które odbędzie się w niedzielę szesnastego lutego w Moda Center w Portland w stanie Oregon. Moda Center, które jest znane przede wszystkim fanom N B A, ponieważ tam rozgrywane mecze są Portland Trail Blazers. No i po raz pierwszy N X T zawita z TakeOver do Portland właśnie. Jest to też dość nietypowa data, ponieważ TakeOver zazwyczaj się odbywają w soboty. Teraz tak unikatowo odbędzie się w niedzielę. Też nie odbywa się przy okazji weekendu jakiegoś większego pay-per-view, ponieważ zamiast w weekend Royal Rumble mamy TakeOver w środku lutego. Już następne TakeOver w Tampie będzie normalnie przy okazji WrestleMania Weekend, a tutaj mamy takie dość nietypowo usytuowane w kalendarzu N X T TakeOver. W karcie mamy sześć walk, sześć walk naprawdę bardzo fajnie zapowiadających się, więc nie przedłużając, przejdźmy do samych predykcji. Pierwszą walką jest to starcie o N X T North American Championship pomiędzy Keithem Lee, mistrzem, a Dominikiem Dijakoviciem, który zdobył swoje miano pretendenta na jednym z epizodów N X T przed N X T TakeOver Portland. Natomiast Keith Lee przed Royal Rumble zdobył na epizodzie N X T mistrzostwo N X T North American, odbierając je Roderickowi Strongowi, kończąc, e, przy okazji The Undisputed Prophecy. Undisputed Era już nie ma wszystkich pasów możliwych, e, w męskich dywizjach w N X T. I tutaj podczas N X T TakeOver Portland dostajemy takie jakby zwieńczenie rywalizacji Keitha Lee z Dominikiem Dijakoviciem, ponieważ panowie, jak wiemy, w poprzednim roku mieli serię niesamowitych pojedynków, redefiniujących przede wszystkim, co mogą robić w ringu zawodnicy o dużych gabarytach, wykonując naprawdę w swoich starciach akcje z nie z tej ziemi, a na pewno nieprzypuszczalne dla zawodników o tych rozmiarów, jakich oni są. No i po raz kolejny prawdopodobnie czeka nas niesamowite starcie pomiędzy nimi. No i moim typem jest tutaj Keith Lee, że obroni N X T North American Championship, które zdobył stosunkowo niedawno i będzie dalej panował z swoim mistrzostwem. Natomiast bądźmy szczerzy, Dijakovic no nie jest zbytnio materiałem na mistrza, na pewno nie na tą chwilę, a Keith Lee jest ekstremalnie popularny No i przynajmniej do tego WrestleMania Weekend potrzyma N X T North American Championship, a później nie wiem, może push na główne mistrzostwo albo odejście do głównego rosteru, ponieważ wiemy, że Vince McMahon i oficjele głównego rosteru bardzo pożądają w swoich szeregach Keitha Lee i raczej długo już dalej nie zagrzeje miejsca Keith, e, w żółtym brandzie, mi się wydaje. Ale w Portland powinien obronić N X T North American Championship. Kolejnym starciem jest to Street Fight pomiędzy Dakotą Kai a Tegan Nox. Panie prowadzą swój feud od N X T TakeOver War Games, gdzie to Dakota Kai przeszła heel turn, atakując Tegan Nox, a później panie nawzajem siebie atakowały podczas epizodów N X T, kosztując między innymi siebie nawzajem szansę na N X T Women's Championship, e, czy też Dakota próbowała ponownie skontuzjować Tegan Nox. Również miały panie konfrontację podczas, e, Worlds Collide Pay-Per-View, e, w trybunach. Też dziwnym tutaj przystankiem ich rywalizacji jest, że miały panie takie randomowe starcie podczas jednego z epizodów N X T, gdzie Tegan Nox tak po prostu pokonała Dakotę Kai i tyle, tak jakby w tej rywalizacji później zbytnio tego starcia później nie w tych promo package'ach nie przewijano, tak jakby jednak postanowili, żeby zapomnieć o tym. Mi się wydaje, że tą porażkę z tego epizodu N X T sobie powetuje tutaj Dakota Kai i zwycięży z Tegan Nox, dalej kontynuując ich zażartą rywalizację. Mi się wydaje, że ta rywalizacja w pewnym momencie nawet się przeniesie, e, w obrazek N X T Women's Championship, gdzie któraś z pań będzie posiadać to mistrzostwo. Będą sobie odbijać prawdopodobnie je nawzajem. Troszeczkę to może przypominać ta rywalizacja, rywalizację Tommaso Ciampy z Johnem Gargano, ponieważ to też był, były tag team, były przyjaciółki ze sobą teraz obecnie rywalizujące. No i tutaj według mnie na N X T TakeOver Portland to Dakota Kai powinna wyjść zwycięsko z tego pojedynku. Kolejnym starciem jest to walka o N X T Tag Team Championship pomiędzy mistrzami The Undisputed Era, Kylem O'Reillym i Bobbym Fishem, a zwycięzcami turnieju Dusty Rhodes Tag Team Classic dwa tysiące dwadzieścia The Broserweights, Mattem Riddle i Pete'em Dunnem. Pete Dunne i Matt Riddle to jest dosyć świeży tag team, dosłownie zlepiony przed turniejem Dusty Rhodes Tag Team Classic. Okazał się on jednak na tyle skutecznym zlepieniem, że wygrali ten turniej. I tutaj na N X T TakeOver Portland będą walczyć o N X T Tag Team Championship i moim zdaniem oni je zwyciężą, ponieważ będzie to kolejny tak jakby krok w tym, że Undisputed Era straci wszystkie pasy i po prostu już powoli będą wychodzić z żółtego brandu. Tak, wiem, że N X T jest traktowane jako, jako taki trzeci już pełnoprawny brand, jednakże no Raw i SmackDown to oczywiście większe płace, no i też oficjele głównego rosteru od pewnego czasu bardzo chcą Undisputed Era w swoich szeregach i mi się wydaje, że to jest tylko kwestia czasu, kiedy zrzucą z siebie wszystkie mistrzostwa, które obecnie posiadali w N X T. Już jedno stracili, Roderick Strong stracił N X T North American Championship, a teraz po prostu Kyle i Bobby też dropną po prostu N X T Tag Team Championship, mi się tu wydaje, a The Broserweights, tym bardziej patrząc, że są mega popularni ostatnio, fani mega pozytywnie reagują na nich i też te skity różne komediowe z nimi są naprawdę fa- bardzo fajne. Tak więc mi się wydaje, że N X T tak jakby pójdzie w tym kierunku i wykorzysta ten moment, że Riddle i Dunne jako tag team są mega popularni i po prostu zwyciężą N X T Tag Team Championship tutaj na N X T TakeOver Portland. Kolejnym starciem jest to walka pomiędzy Finnem Balorem a Johnem Gargano. Jest to pojedynek zwykły, na zwykłych zasadach i odwlekany od N X T TakeOver War Games, gdzie przed samym N X T TakeOver War Games w listopadzie Johnny Gargano doznał kontuzji i przez to został wyeliminowany z akcji na kilka miesięcy. Gargano powrócił podczas, jeżeli się nie mylę, ostatniego epizodu N X T w dwa tysiące dziewiętnastym roku. E, zaczął podbudowę do starcia tutaj podczas N X T TakeOver Portland z Finnem Balorem i dochodzi do tego tak jakby dream matchu pomiędzy postaciami, które były na szczycie brandu w swoich erach, w sensie no Finn Balor w swojej, tak jakby, jak był on był w N X T, to on był taką postacią flagową, a obecnie tą postacią jest Johnny Gargano. Moim typem w tym starciu jest Finn Balor jednak. Heelowy Finn powinien zwyciężyć, ponieważ nad, w tem, w, e, ponieważ w tym momencie porażka Gargano, e, nic nie ujmuje, natomiast Finn Balor dalej jest w tej fazie, że on jest na powrocie i powinien tak jakby zwyciężyć, żeby pokazać dalej swoją dominację, że no nie jest byle kim powracając do N X T, aczkolwiek też można spojrzeć z drugiej strony, że Gargano po tej kontuzji powinien zwyciężyć, ale nie, ja się trzymam dalej swojego piku, że to jednak Balor zwycięży, a Johnny Wrestling, no nie wiem, czy ta rywalizacja może dalej będzie pociągnięta i gdzieś tam odbije sobie to zwycięstwo podczas jakiegoś epizodu N X T może nad Finnem Balorem, kto wie, ale w Portland raczej zwyciężyć powinien Finn Balor. Kolejnym starciem jest to walka o N X T Women's Championship pomiędzy mistrzynią Rheą Ripley a pretendentką Bianką Belair. Bianca Belair zdobyła sobie miano pretendentki, wygrywając Battle Royale. Jest również Belair po niesamowitym występie podczas Royal Rumble meczu kobiet, gdzie obecnie jest rekordzistką eliminacji w Royal Rumble meczu kobiet. Naprawdę Pierwsze dwa miesiące roku dwa tysiące dwudziestego Bianca Belair ma bardzo imponujące. Winning streak cały czas jej trwa. No i mamy z drugiej strony Rhea Ripley, która zdetronizowała Shayna Baszler w grudniu. Jest bardzo mocno budowaną postacią, prawdopodobnie przyszłą gwiazdą, wielką gwiazdą głównego rosteru kobiet. Tak mi się wydaje, że to naprawdę lada chwila, lada moment e, Rhea przeskoczy do głównego rosteru, ponieważ tam jest pewien deficyt kobiet, a w N X T z kolei jest e, nadmiar, więc W W E będzie chciało to jakoś zbilansować i pewne panie z N X T przesunie do głównego rosteru, żeby ten główny roster wśród kobiet wyglądał po prostu jakoś, ponieważ no, w porównaniu do N X T, no to to jest taka druga liga trochę, obecnie przynajmniej. No i mi się wydaje, że tu możemy zobaczyć tego szokera nocy. Tak jak y, strata na przykład N X T Tag Team Championship przez Undisputed Era nie będzie takim szokerem. Nawet jeżeli Johnny Gargano by pokonał Finna Balora, też nie. Jakby w main evencie Tommaso Ciampa pokonał Adama Cole'a, do czego przejdę zaraz, też nie będziesz takim szokerem, czy też na przykład Tegan by pokonała Dakotę, też nie będzie szokerem, albo jakby Dijakovic nawet pokonał tego Keitha Lee, to też nie do końca będzie szoker, ponieważ to by oznaczało, że Keith Lee jest bliżej bardziej albo głównego mistrzostwa, bądź też przejścia do głównego rosteru. Tak tutaj to może być spory, spory szoker nocy, ponieważ no Ripley niedawno stosunkowo zdobyła N X T Women's Championship. Wydaje się, że Charlotte Flair zmierzy się na WrestleMania o N X T Women's Championship, jednakże ja mam zupełnie inną teorię. Moim zdaniem Bianca Belair zgarnie podczas N X T TakeOver Portland N X T Women's Championship. Dlaczego? Ze względu między innymi na podbudowę, jaką dostała podczas Royal Rumble meczu kobiet, miała tam konfrontację z Charlotte Flair, później też na jednym z epizodów N X T przed N X T TakeOver Portland, ale to też Rhea Ripley miała tą podbudowę z Charlotte Flair, konfrontację. A też warto tutaj przytoczyć słowa Charlotte Flair, która rzuciła hasłem, że lepiej Rhea uważaj, bo możesz nie dotrwać z N X T Women's Championship do WrestleMania podczas jednego z ostatnich epizodów Monday Night Raw, podczas gdy Ripley zainwadowała czerwony brand. I też mi się wydaje, że tu będzie prawda. Mi się wydaje, że Charlotte Flair zainterweniuje w tym pojedynku na niekorzyść Rhea Ripley i mistrzostwo zgarnie Bianca Belair. Tak, będzie bardziej ona heelową mistrzynią niż babyface'ową, bo ona jest obecnie takim tweenerem troszeczkę. Kosztując Rhea Ripley N X T Women's Championship i Charlotte Flair na WrestleMania zmierzy się z Bianką Belair o N X T Women's Championship, nie z Rheą Ripley. Natomiast z Australijką zmierzy się podczas N X T TakeOver Tampa Bay, które się odbywa w WrestleMania Weekend, więc Charlotte będzie miała dwa starcia, jedno w N X T z Rheą Ripley przy tym podbudowie, ale nie o N X T Women's Championship, po prostu singles match, a z Bianką Belair o samo N X T Women's Championship, wykorzystując swoje zwycięstwo w Royal Rumble meczu podczas WrestleMania trzydziestej szóstej. Taka jest moja wizja i dlatego też na N X T TakeOver Portland stawiam na Biankę Belair, a Rhea Ripley przegra i skonfrontuje się z samą Charlotte, ale podczas N X T TakeOver Tampa Bay. I też to będzie już powoli taki krok w stronę tego, że e, Ripley przejdzie do głównego rosteru zaraz po WrestleMania, mi się wydaje. No i main eventem N X T TakeOver Portland, no raczej main eventem, no bo co innego miałoby być. Jest to starcie o N X T Championship pomiędzy mistrzem Adamem Colem a pretendentem Tommaso Ciampą. Ciampa, który nigdy nie stracił N X T Championship, był zmuszony zwakować mistrzostwo poprzez kontuzję, której doznał w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. Właśnie jest tu mistrzem Adam Cole od dłuższego czasu i wydaje się, że to jest odpowiedni moment, żeby Adam Cole stracił N X T Championship i moim zdaniem też tak będzie. Będzie to ostatni krok, gdzie Undisputed Era straci wszystkie pasy. Wielu spekuluje, że jeszcze nie tutaj, że Ciampa zdobędzie N X T Championship, ale nie w Portland, lecz w Tampie podczas N X T TakeOver Tampa Bay, bo wtedy jest WrestleMania Weekend i ten moment by wyglądał lepiej. A mi się wydaje, że jednak N X T postawi na zmianę już tu i teraz. Że Tommaso Ciampa odbierze mm, N X T Championship e, Adamowi Cole'owi tutaj już w Portland, a też porażka po tak długim title reignie nie będzie źle wyglądać, tym bardziej z Ciampą, który no jeżeli by tu przegrał, no to by było bez sensu. Bez sensu by była ta podbudowa, nawet po tej interwencji ewentualnie Undisputed Ery. No bo spójrzmy na to, że Ciampa przypiął Cole'a podczas N X T TakeOver War Games, później też e, miał serię zwycięstw podczas epizodów N X T, prócz tej jednej porażki w Triple Threat meczu z Keithem Lee i Finnem Balorem, kiedy przegrał technicznie miano pretendenta, no ale później cały czas toczył feud z Undisputed Erą, dalej wygrywał pojedynki, no i no, zasłużenie otrzymuje ten rewanż o mistrzostwo, którego nigdy nie stracił. Tutaj to jest bardzo ważny tutaj punkt, jeżeli chodzi w tym feudzie, że Ciampa po prostu bije się o mistrzostwo, które musiał zwakować z powodu kontuzji, też nie odniesionej w N X T, tylko podczas tego krótkiego epizodu w głównym rosterze na początku poprzedniego roku. No i to będzie takie idealne zwieńczenie historii tutaj w Portland, odebranie prawie rok y, do tego momentu, kiedy musiał zwakować mistrzostwo swojego Goldie, swojego N X T Championship. A Undisputed Era po stracie na N X T TakeOver Portland N X T Tag Team Championship i N X T Championship będzie się powoli, ale to powoli kierować już w stronę głównego rosteru. Mi się wydaje, że N X T TakeOver Tampa Bay będzie prawdopodobnie ostatnim przystankiem Undisputed Ery w żółtym brandzie, a później podczas Superstar Shake-Up po WrestleMania przeniesie się do któregoś z brandów w głównym rosterze, czyli Raw lub SmackDown. Cała gala zapowiada się no bardzo, bardzo fajnie. Wyjątkowo w niedzielę się odbędzie. Moim zdaniem najlepszym pojedynkiem gali, no tutaj tak właściwie <laughs> sześć pojedynków, które mogą się tak zapowiadać, ale takim zdecydowanie mi się wydaje, że to będzie to starcie o N X T Championship pomiędzy Colem i Ciampą, ze względu na emocje, które będą towarzyszyć w tym starciu i jaka jest otoczka wokół tego pojedynku. To by było na tyle w Wrestlepredykcjach odnośnie N X T TakeOver Portland. Jeżeli podobał wam się ten materiał, zachęcam do dania łapki w górę oraz zasubskrybowania kanału. Również zapraszam do obserwowania Wrestlingoholic na Facebooku, Twitterze i Instagramie, do których linki znajdziecie w opisie. Tymczasem ja byłem Kasper z Wrestlingoholic i do szybkiego usłyszenia.